Dzień dobry. Lubicie chodzić do zoo? Ja bardzo. A znacie jakieś wierszyki o zwierzętach? Na pewno. Na przykład te, które napisał Jan Brzechwa. Dzisiaj zabierzemy Was na szczególną wycieczkę po zoo, której celem nie będzie oglądanie prawdziwych zwierząt, ale posłuchanie, jak lubiane przez polskie dzieci wierszyki Brzechwy brzmią w różnych językach. Tych języków, innych niż język polski, będzie aż dziewięć. Niemiecki, francuski, rosyjski, włoski, szwedzki, węgierski, portugalski, norweski oraz jako jedyny pozaeuropejski język hindi. Wierszyki przetłumaczyli dla Was pracownicy, doktoranci i studenci Wydziału Neofilologii Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Oni też je Wam przedstawią. Podczas naszej wycieczki spotkacie misia, słonia, żółwia, żyrafę, panterę, małpy, dzika i tygrysa. Przyglądajcie się uważnie, a nie będziecie mieli problemu z odgadnięciem, o jakie zwierzę chodzi. I nadstawiajcie uszu, być może wychwycicie jakieś znajomo brzmiące nazwy. Zaczynamy! Proszę Państwa, oto miś. Miś jest bardzo grzeczny dziś. Chętnie Państwu łapę poda. Nie chce podać? A to szkoda.
Ja, meine Lieben, das ist der Bär. Er kommt heute sehr höflich daher. Die Tatze gibt er bestimmt gerne gerade. Er will sie nicht geben? Oh, wie schade.
Mesdames et messieurs, voici l'ours. Mais non, n'ayez pas la frousse. Il est sage comme une image. Pas vrai? Comme c'est dommage.
Посмотрите, это Мишка. Он сегодня добрый слишком. Даже лапу дать вам может, но не будет, он не хочет.
Ecco, signori, l'orso. L'orso è molto gentile oggi. Volentieri vi dà una zampa. Non vuole? Che peccato.
Kérem szépen, itt a medve, neki nagyon jó a kedve. Pacsit is ad, ha akarjuk.
Ha nem adja, akkor hagyjuk.
Ten słoń nazywa się Bombi. Ma trąbę, lecz na niej nie trąbi. Dlaczego? Nie bądź ciekawy, to jego prywatne sprawy.
Elefanten heter Abel, den har snabel som en sabel. Kan du sabla? Säg mig bara. Snoka inte, låt mig vara.
हाथी, चली स्वान। अरे हाथी का पेट है बड़ा नगाड़ा, हाथी का पेट है बड़ा नगाड़ा, लंबी सूंड से बजाए चिंगाड़ा, लंबी सूंड से बजाए चिंगाड़ा, हाथी का पेट है बड़ा नगाड़ा, लंबी सूंड से बजाए चिंगाड़ा। हाँ, लेकिन ऐसा क्यों? अरे भाई, तू बहुत सवाल करता है रे। ये हाथी है और ये इसका प्राइवेट मामला है रे। अरे हाथी का पेट है बड़ा नगाड़ा, हाथी का पेट है बड़ा नगाड़ा, लंबी सूंड से बजाए चिंगाड़ा, लंबी सूंड से बजाए चिंगाड़ा, हाथी का पेट है बड़ा नगाड़ा।
C'est l'éléphant, c'est Pacha. De sa trompe il ne joue pas. En connaissez-vous la raison? Non, ce ne sont pas vos oignons.
Żółw chciał pojechać koleją, lecz koleje nie tanieją. Żółwiowi szkoda pieniędzy. Pójdę pieszo, będę prędzej.
La tartaruga voleva andare in treno, ma le ferrovie non fanno risparmiare. Alla tartaruga dispiace spendere soldi. Vado a piedi, arrivo prima.
Skilpadda ville ta tog, men hadde ikke penger nok. Den tenkte ikke betale. Jeg går til fots, som alle.
Żyrafa tym głównie żyje, że w górę wyciąga szyję. A ja zazdroszczę żyrafie. Ja nie potrafię.
A zsiráf egész életében nyakát nyújtogatja szépen. Én ezért nagyon irigylem. Nekem olyan hosszú nyakam nincsen.
Girafa só vive para mostrar o seu pescoço. Eu tenho inveja da girafa, porque tenho pescoço de sapa.
जिराफा यानी giraffe. Giraffe है एक ऐसा जानवर जो अपनी लंबी लंबी गर्दन आसानी से ऊपर खींचे आह, हाँ, हम तो यार जलते हैं उससे। एक तो अपनी गर्दनियां इतनी छोटी, कितनी ताने, कितनी खींचे।
Pantera jest cała w centki, a przy tym bieg ma tak prędki, że chociaż tego nie lubi, biegnąc własne centki gubi.
La panthère est mouchetée, rapide comme le T G V. Les taches dont elle est si fière s'envolent quand elle prend les airs.
Małpy skaczą niedościgle, małpy robią małpie figle. Niech pan spojrzy na pawiana. Co za małpa, proszę pana.
बंदर, माउपा, अरे कभी ऊपर कभी नीचे, कभी बाहर कभी अंदर, खूब उछल रहे हैं बंदर। ओ अरे जनाब, वो देखिए, वो तो है लंगूर। आ? लंगूर? अरे ये तो लगता है बड़ा सा अंगूर।
Macacos saltam sem parar. Fazem macaquices no ar. Veja esse babuíno. Que macaco tão divino!
Dzik jest dziki, dzik jest zły. Dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo szybko zmyka.
Le sanglier, il est vrai, est très souvent mal léché. Si tu le déranges dans son trou, prends vite tes jambes à ton cou.
Vilt är vildsvin, vilt och ilskt, fula trynet rynkas trilskt. Vem vildsvinet råkar möta måste fly för vassa betar.
Co słychać, panie tygrysie? O, nic, nudzi mi się. Czy chciałby pan wyjść zza tych krat? Pewnie, przynajmniej bym pana zjadł.
А как же тигренок наш поживает? Грустно ему, наш тигр скучает, из клетки выйти желает. И съесть тебя, угу, мечтает.
अरे राम राम भैया बाघ, जरा सुनाए कैसे हैं आप? अरे क्या बताएं, हम तो बोर हो रहे हैं जनाब। तो क्या आपको इस पिंजड़े से बाहर है आना? क्यों नहीं, आपकी तरफ देखकर लगता है खूब भरपेट होगा आज का खाना।
Wie geht es Ihnen, Herr Tiger? Ach, ich sterbe vor Langeweile wieder. Möchten Sie, dass ich Sie freilasse? Natürlich, ein zartes Menschlein fände ich klasse.
God dag, herr tiger. Hva skjer hos deg? Tja, ingenting. Jeg kjeder meg. Vil du ikke ut fra buret ditt? Jo, da kunne jeg spise deg i én bit.
Czy dzik naprawdę jest dziki i zły? Słoń ma swoje tajemnice, a pantera biegnąc zgubi centki? Czy żółw chodzi pieszo, żeby zaoszczędzić na biletach, a tygrys miałby ochotę zjeść na obiad kogoś ze zwiedzających? Niektóre pomysły Jana Brzechwy są bardzo zabawne. Z innymi można by podyskutować, bo zdają się być oparte na utartych, lecz nie zawsze prawdziwych wyobrażeniach, nazywanych stereotypami. Nie zmienia to jednak faktu, że wierszyki, które zaprezentowaliśmy, nadal bawią dzieci i dostarczają inspiracji dorosłym. Nasz dzisiejszy spacer po wielojęzycznym, wesołym zoo dobiegł już końca, ale jest przecież wiele innych zwierząt, o których pisał Brzechwa. Czy one też mówią różnymi językami? O tym opowiemy Wam następnym razem. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia!